Witajcie na kanale Secret Garage. Dziś pokażę Wam, jak wymienić tylne lampy w Volvo V70 P2. Zapraszam. Witajcie, dzisiaj bardzo nieplanowana naprawa. Nie zamierzałem tego robić, wyszło to zupełnie przypadkiem. Otóż przy wymianie żarówki, jak wyciągałem tutaj żarówkę z jednej z tylnych lamp, konkretnie z prawej, złamało się to. A to jest po prostu styk tej lampy, który łączy żarówkę z instalacją samochodu. Już Wam pokazuję, który to jest element. Jest to konkretnie ten element tutaj. No i on się niestety złamał, co ostatecznie skutkuje tym, że światło nie działa. I tak musiał, żeby to naprawić, musiałbym to wyjąć. Natomiast stało się tak, że akurat trafiłem na takie same lampy w doskonałym stanie za pół darmo, więc czemu by z tego nie skorzystać? Tym bardziej, że moja stara lampa, jak widzicie, jest tutaj pęknięta i tam wchodzi do niej woda, więc i tak prędzej czy później planowałem tą lampę wymienić. No a teraz jakby zostałem do tego w pewnym sensie zmuszony. Będzie tutaj trochę pracy, bo muszę rozebrać praktycznie całe wnętrze tego bagażnika po to, żeby się dostać od tyłu do tych lamp. Przede wszystkim do tego muszę zdjąć te elementy plastikowe, które są tutaj, bo za nimi są schowane śruby mocujące. A żeby się dostać do tych elementów, to muszę zdjąć też to podłogę. No, pracy będzie sporo, także zapraszam. Tu już narzędzia mam przygotowane, biorę się za robotę. Dobrze, teraz żeby zdjąć resztę podłogi, będę musiał odkręcić tutaj zawiasy. No, są dwie śrubki M6, jedna tutaj, druga tam. I wyjmę całą podłogę. No dobra, okazało się, że jeszcze są dwie śrubki z tyłu, tu i tu, które odkręciłem. Teraz zajmiemy się zdjęciem boczków. O, już Wam to pokazuję. Jeszcze tu były z tyłu śrubka, z przodu śrubka i mamy zdjętą tą podłogę. Teraz zdejmiemy boczki. Żeby zdjąć te boczki, to tutaj jeszcze musimy śrubę na Torxa. Nie, nie na Torxa, przepraszam. Tutaj jest śruba normalnie na dziesiątkę, więc tutaj dwie śruby jeszcze musimy odkręcić. I będziemy mógł zdejmować boczki.
Kiedy boczki już mam poluzowane, być może nawet nie trzeba było tej podłogi zdejmować, ale mniejsze ryzyko, że coś się uszkodzi, bo nie są tutaj dociskane wtedy na dole. Teraz muszę zdjąć lampkę. Nie wiem, czy jedną ręką mi się to uda zrobić i nie uszkodzić nic. Okej. Udało się. I słuchajcie, jak odepnę tą lampkę, to tutaj jest śrubka. I jak odkręcę tą śrubkę, to zdejmuję tą część. Ten plastik będę mógł zdjąć. No dobrze, słuchajcie, to teraz zostaje właśnie zdjęcie tych słupków. Już się do nich, można powiedzieć, dostałem. Widzę, że tutaj jeszcze... Aha, tu jest jeszcze jeden plastik, który mógłbym odkręcić. Co zaraz zrobię. Jeszcze on mi tu troszeczkę będzie przeszkadzał. I teraz te boczne plastiki mam już uwolnione. Nie wiem jeszcze za bardzo, jak je zdjąć, bo robię to pierwszy raz. Dobra, tu już mam uwolnione. Ok. Tu na górze już go nic nie trzyma. No to czas chyba go podważyć w paru miejscach. Zobaczmy. Ok. Udało się. Tu mamy raz, dwa, trzy spinki. Tu jest jeszcze spinka, która trzymała i tu. A tu było przykręcone tym plastikiem, który jest przy kratce. Więc dostałem się. Już wam pokazuję, jak to wygląda.
Że o, chciałem odkręcić to, ten plastik tutaj. I teraz już się dostałem do lampy. Lampa tylna mocowana jest w... O, to mi niepotrzebne. Jest w kilku punktach. Jedna śruba jest w tym miejscu. Jedna śruba jest w tym miejscu. I trzecia śruba jest tutaj. I te trzy śruby musimy odkręcić, żeby lampę wyjąć. Na początek wyjmę sobie wszystkie żarówki, żeby czegoś nie złamać po drodze. Druga i trzecia. Wszystkie trzy. No i teraz jest sytuacja taka, że dolna lampa jest uwolniona, ale ona tu, w tym miejscu, ma taki rancik, który blokuje się pod lampą górną, więc żeby się do niej dostać, i tak muszę górną lampę odkręcić. O, bardzo ostrożnie trzeba, żeby nie zgubić tego. Słuchajcie, no tutaj na górnej lampie są tylko dwie śruby, które odkręciłem, a trzeba uważać na to. To jest u góry tutaj wsunięte. Zobaczymy, czy... O, to jest tutaj wsunięte i trzeba uważać, żeby tego nie złamać. Więc trzeba być ostrożnym. O, dobra, dolna wychodzi. I o, i zostaje odpiąć wtyczkę. Dobra, tu mam. I już pozbyliśmy się dolnej lampy. Pewnie zastanawiacie się, czemu wymieniam lewą lampę, kiedy przed chwilą pokazywałem prawą, ale lewa też jest przerysowana. Skoro mam ładną lampę, nową, to nie będę tutaj kombinował. Robimy od razu obie. Wtyczka. O, słuchajcie, tu jest jeszcze też takie coś, co się wsuwa w lampę górną. O, udało się.
Dobrze, słuchajcie, jak macie wyjętą lampę, to jeszcze wam pokażę coś, na co zwróciłem teraz uwagę. Tu i tu są takie dwa zatrzaski, które od środka trzeba ścisnąć, żeby w ogóle tą lampę wyjąć. Tak będzie po prostu dużo, dużo łatwiej. No i co? I tak samo tutaj ta górna lampa też ma takie dwa ściski, zatrzaski, które powodują, że dużo łatwiej ją wyjąć, ale wystarczy ją tylko trochę wysunąć, bo chodzi o to, żeby ten dzyndzelek, nie wiem, czy go tu widać, wszedł pomiędzy te dwie tutaj, w tą szczelinę taką. No. Dobra, więc składam to, potem składam wnętrze. Składam to, sprawdzam, czy wszystko świeci jak należy i mogę składać wnętrze. Musiałem się przestawić w cień, bo w słońcu nie było nic widać. Także robię teraz test, czy wszystko świeci jak należy. I jeśli tak, to składam wnętrze i wszystko zrobione. No to już wiadomo, że wszystko działa, także czas to poskładać i skończone. No i to tyle. Praca na dzisiaj skończona. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w następnym.